Dzień dobry. Byliśmy umówieni na y, badania stabilizacji, stabilizacyjne mojej nogi. Koralewska Izabela.
Jeżeli pojawiłby się jakikolwiek ból, automatycznie sygnał możemy przerwać.
Jedziemy, na maksa.
Przypominam, pełne zaangażowanie, mocno z całej siły w obydwie strony, i góra, i dół.
Tak jest. Ile pani daje rady spróbować?
Trzeba więcej dawać siebie.
Mocno zaangażować do góry.
Tak jest, jeszcze.
Nie dam rady.
Mocno, mocno.
Dobrze, dobrze, wytrzyma pani. Spokojnie. Jeszcze czterdzieści procent.
sto procent.
Jedziemy, jedziemy.
Jedziemy, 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 jedziemy. Może pani krzyczeć, oddychać, maks. Ile fabryka dała?
Końcówka, dwadzieścia procent, ostatnie ruchy.
Będzie palić w nodze, ale trzeba. Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Wytrzymać do końca. Super, ostatni ruch.
Mocno, mocno.
Brawo, brawo.
I już. Brawo, fantastycznie.
Wiem, że ciężko, ale był ból czy brak siły, czy wszystko?
Wszystko.
Wyobraża sobie Pani w ogóle życie bez, bez tańca, bez śpiewu, bez zespołu?
Nie. Nie wyobrażam sobie, bo to jest całe moje życie. Tam poświęciłam praktycznie piętnaście lat, piętnaście lat pracy i to, to jest moja pierwsza praca, której naprawdę się poświęciłam. Dawałam z siebie wszystko i no ciężko byłoby się rozstać z czymś, co po prostu, czemu się tyle, tyle się poświęciło swojego życia. W układzie mamy takie coś, że wychodzimy do koła. Robimy cwał po kole i ja robiąc tą cwał, ja patrzę obok na mojego kolegę i widzę, że jeszcze mam tyle do tego, żeby go złapać za rękę. I chciałam podskoczyć w tym cwale, złapać go za rękę i w tym momencie poczułam, że zablokowało mi nogę, coś złapało moją nogę. Po prostu nie mogłam zrobić kroku i chciałam go złapać i noga tak i, i poleciałam. Ja podnosząc się, chciałam stanąć na nodze i ja dalej upadłam. Nie wiedziałam, co się dzieje. Patrzę, a po prostu noga mi wisi tak. Stopa po prostu mi wisiała, dlatego nie mogłam. Ja mówię, dlaczego ja nie, nie, no nie mogę stanąć? Ja patrzę, a stopa już wisi tak.
Dopiero przy zejściu ze sceny ktoś krzyknął, to twoja Iza, coś się stało.
Mhm.
Pobiegłem zobaczyć, patrzę, już noga jest no, mocno wykręcona, kość jej wystaje, także
Źle to wyglądało?
bardzo źle. Powiedziałem dyrektorowi, jaka jest sytuacja, co się stało.
Dyrektor mnie zapewniał, że wszystko jest w porządku, że sam scenę sprawdzał, że to jest niemożliwe. Chciałem się przyjrzeć scenie, jak scena wygląda, w jakim jest stanie. Zauważyłem, że jest duże poruszenie w grupie technicznej. Ludzie biegają, pilnują tylko, żebym tam, nie wiem, no, chyba zdjęcia nie zrobił. I poprosiłem jednego kolegę o zrobienie zdjęcia, po cichu. Ale też nie mogłem, bo na plecach miałem z tyłu już kierownictwo, już mnie pilnowali, co ja tam robię, po co tam poszedłem.
Mhm.
Na...
Ewidentnie pan czuł, że to jest atmosfera dziwna, że tak nigdy wcześniej nie było.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. No pewnie, zdecydowanie.
Dlaczego pan się zdecydował robić zdjęcia?
No wie pani co, można, można iść, że tak powiem, za pracodawcą i wbrew własnej, własnemu sumieniu, a można po prostu zrobić to, co się uważa za stosowne w danej chwili. To, że je zrobiłem, to zrobiłem je z, z tego powodu, że nie widziałem po prostu sceny w aż tak tragicznym stanie.
Przygotowuję reportaż o wypadku pani Izabeli Koralewskiej. Zdjęcia sceny, które pokazują, w jakim stanie ta scena była, wskazują na to, że ona była w stanie co najmniej prowizorycznym, żeby nie powiedzieć skandalicznym.
To jest pani zdanie i to jest pewnie <clears throat> zdjęcie zrobione nie wiem za jakiego momentu, ponieważ każda ze scen, to pewnie pani też wie albo i nie, jest korygowana w trakcie przystosowania jej do tego, aby taka scena mogła funkcjonować w sposób należyty i ta scena została odpowiednio przygotowana. Ja też nie chcę tego komentować. Proszę wybaczyć, nie jest to mój obowiązek i ja nie mam tutaj obowiązku się pani tłumaczyć z czegokolwiek.